Nazwa Fairplay 97 to świadczy o tym, że firma posiada dużo holowników. No ale ten akurat jest jakby jedyny w swoim rodzaju, bo jest najmłodszy, pachnie świeżością, wszystko działa idealnie. Sprawdziliśmy jego możliwości i śmiało można powiedzieć, że spełni swoje zadania w Gdyni. Ma uciąg 83 tony. Jeżeli chodzi o moc, to jest 5050 kW. A jeżeli to przełożymy na konie mechaniczne, to jest 6868. Także mamy też Fifi, firefighting. Nasza firma tutaj Fairplay pełni rolę strażaków akurat w porcie w Gdyni i na pewno strażacy też będą zadowoleni. Już w piątek pierwszą robotę zrobimy tutaj w porcie. Takie oczekiwania są tutaj ze strony armatorów i pilotów, że ten holownik będzie chodził na w zasadzie najtrudniejszy odcinek naszej pracy, czyli na dzioby statków, gdzie statek idzie z redy, płyniemy dziobem do statku, wtedy zatrzymujemy, bierzemy hol i go wprowadzamy tyłem. To tak bow-bow, nie? Tak zwany. Zdecydowanie poradzi sobie tutaj w tej roli.